Cześć, z tej strony Miłosz i witam Was na kanale Perfumolog. Pogoda nas nie rozpieszcza i w miejscu, gdzie mieszkam, od tygodnia pada deszcz. Uznałem więc, że jest to odpowiedni moment na to, aby nagrać materiał, w którym to pokażę Wam dziesięć perfum, które będą mi towarzyszyć tegorocznej jesieni. Jesień to okres przejściowy między latem a zimą, czyli czas, kiedy sięgamy po trochę cięższe pachnidła. Często są to zapachy typowo orientalne, przyprawowe, słodkie, takie, które raczej są dedykowane na zimniejsze pory roku. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Was już teraz zaprosić na kolejny materiał, który ukaże się za tydzień i w materiale tym omówię kolekcje, które przesyłaliście mi na maila. Mam nadzieję, że odcinek ten Wam się spodoba i wyjdzie z tego coś ciekawego. Naprawdę niektóre Wasze zbiory są imponujące i bardzo chętnie je omówię. Dlatego też, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam Was do subskrypcji kanału, naciśnijcie również dzwoneczek, pozwoli Wam to być na bieżąco z kolejnymi materiałami. A teraz wróćmy do perfum jesiennych. Ranking składa się z dziesięciu propozycji. Oczywiście jest to mój subiektywny ranking, ale uważam, że każdy z tych zapachów świetnie sprawdzi się na okres jesienny. Perfumy, które Wam zaprezentuję, posiadam zarówno w formie flakonów, jak i odlewek i będą to moje tegoroczne jesienne wybory. Na miejscu dziesiątym Narciso Rodriguez For Him. I może wykażę się teraz niekonsekwencją, ponieważ na samym początku wspominałem, że zapachy typowo jesienne to często przyprawowe, słodkie otulacze, a w tym zapachu nic takiego nie znajdziecie. Dlaczego zatem umieściłem go na tej liście? Ponieważ jest to zapach, który świetnie komponuje się z deszczową porą. Gdybym miał określić go jednym słowem, nazwałbym go nostalgicznym. Ale co w nim takiego nostalgicznego? Otóż Narciso Rodriguez For Him to bardzo nietypowe połączenie fiołka, sporej ilości piżma oraz piwnicznej paczuli. Całość daje naprawdę ciekawy efekt. Ciężko wyobrazić sobie taki miks, dlatego po prostu powiem Wam, z czym mi kojarzą się te perfumy. Wyobraźcie sobie zapach betonu podczas deszczu. Dokładnie tak pachną te perfumy. Ze względu na swoją dziwność i oryginalność, perfumy te z powodzeniem mogłyby stać na niszowych półkach. Dlatego jeżeli jesteś indywidualistą, sprawdź ten zapach. Jest to naprawdę nietypowe pachnidło, które świetnie komponuje się z deszczową aurą. Na miejscu dziewiątym perfumy Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme Intense. I znowu nie znajdziecie tutaj ciepłych, słodkich, otulających nut. Jest to chyba jedyny kadzidlak na mojej liście. Wyobraźcie sobie klasycznego Issey Miyake L'Eau d'Issey Pour Homme, czyli perfumy cytrusowo-kwiatowe i dodajcie do niego kadzidło wraz z papirusem. Jeżeli nie jesteście fanami kadzidlanych zapachów, nie skreślajcie tych perfum. Kadzidło w kompozycji podane jest w bardzo bezpieczny i przystępny sposób. Owszem, kadzidło jest tutaj wyraźnie wyczuwalne, ale jak wcześniej wspominałem, jest to kadzidło w wersji light, które nikogo nie zmęczy, a perfumy uważam, że są na tyle charakterystyczne, że warto je przetestować. Tym bardziej, że zachęca do tego atrakcyjna cena. Perfumy te kosztują około stu złotych.
Na miejscu ósmym Guerlain L'Homme Idéal Extrême. Jest to ciepły, słodki miks cynamonu, migdałów, śliwki oraz bardzo przystępnego tytoniu wraz ze skórą. Moim zdaniem te perfumy to synonim zapachu typowo jesiennego. Yy, mogę Wam powiedzieć również, że z całej serii L'Homme Idéal wersja Extreme podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Zacznijmy od tego, że nie jest to słodki ulep. Naprawdę perfumy wydają mi się bardzo fajnie skomponowane. Śliwka dodaje trochę szlachetności, a tytoń nie jest bezpośredni, taki jak przykładowo w Muglerze Pure Havane. Tytoń jest tutaj tylko tłem, ale który nadaje bardzo ciekawego charakteru. Wydaje mi się, że są to perfumy, które będą zbierać komplementy. Ciężko mi sobie wyobrazić, aby znalazła się osoba, która stwierdziłaby, że zapach jej się nie podoba, że jest brzydki. Uważam, że jak na męski mainstream, który czasami pachnie nijako, słodko, ulepnie, ta propozycja jest naprawdę ciekawa. Jak wcześniej wspominałem, są to ciepłe, otulające perfumy i co ciekawe, ja wyczuwam w nich również miód. Nie ma tego akordu podanego w spisie nut, ale wydaje mi się, że jest on wyraźnie wyczuwalny. Dodaje całości nieco słodyczy i naprawdę perfumy te zrobiły na mnie bardzo dobre wrażenie. Zaznaczam tylko, że musicie być fanami cynamonu, ponieważ jest go tutaj naprawdę sporo. Na miejscu siódmym Moschino Toy Boy. Są to perfumy, które świetnie sprawdziłyby się również wiosną, ale wydaje mi się, że to właśnie jesień jest tą porą roku, która pasuje do Toy Boya najbardziej. Od razu zaznaczam, że są to perfumy dla mężczyzn, chociaż nie tylko, bo moim zdaniem jest to stuprocentowy unisex, którzy nie boją się róży w perfumach. Róża gra tutaj pierwsze skrzypce, ale towarzyszy jej również gruszka w otwarciu oraz spora dawka różowego pieprzu. Uważam, że jak na warunki mainstreamu jest to jedna z ciekawszych premier ostatnich lat, podobnie jak w przypadku Narciso Rodriguez For Him. Propozycja dla indywidualistów, jestem przekonany, że nosząc te perfumy nie spotkacie kogoś na ulicy, kto będzie pachniał tak samo. Dla mnie są to na tyle dobre perfumy, że poświęciłem im cały materiał, więc jeżeli jesteście ciekawi obszernej recenzji Moschino Toy Boy, kliknijcie w link powyżej. Na miejscu szóstym Valentino Uomo. Moim zdaniem mocno niedoceniany zapach, o którym w społeczności jest stosunkowo cicho. Są to słodkie, ale dość nietypowe perfumy, w których możemy wyczuć orzechy, czekoladowe akordy oraz nuty drzewne w bazie wraz ze skórą. Nie jest to mistrz naturalności, perfumy te potrafią pachnieć trochę syntetycznie, niektórzy porównują je do Dior Homme i faktycznie minimalne podobieństwo jest. Jednak syntetyczność ta nie sprawia, że Valentino Uomo są drażniące. Ja uważam, że to bardzo dobre perfumy, mocno niedoceniane i dodatkowo mogę Wam zdradzić, że przypominają mocno zapach Nutelli. Znacie kogoś, kto nie lubi Nutelli? Ja też nie, a tak właśnie pachnie ten zapach i wydaje mi się, że są to perfumy, które będą podobać się otoczeniu. Dodatkowym atutem jest przepiękny flakon. Na miejscu piątym Mancera Instant Crush. Perfumy, które moim zdaniem niesłusznie nazywane są klonem Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Jest to żywiczny zapach z szafranem i różą w otwarciu oraz wanilią w bazie. Moim zdaniem jest to jedna z lepszych propozycji perfum Mancery. Nigdy nie znalazłem pachnidła, które byłoby bliźniaczo podobne do Instant Crush. Dodatkowym atutem jest to, że wiele perfum od tego producenta pachnie podobnie. W bazie mają podobny pierwiastek, trochę syntetyczny, słodkawy.
Nie znajdziecie czegoś takiego w przypadku Instant Crush. Jeżeli szukasz słodkich, typowo jesiennych perfum, ale bez nadmiaru słodyczy, perfum, które są dość oryginalne, to sugeruję Ci zapoznać się z tą propozycją. Więcej o Instant Crush możecie się dowiedzieć z mojego poprzedniego materiału, poświęciłem im całą recenzję, dlatego jeżeli jesteście ciekawi, kliknijcie w odnośnik powyżej. Na miejscu czwartym Bentley for Men E D T. Jedne z moich ulubionych perfum jesiennych, które towarzyszyły mi zeszłego roku. Biorąc pod uwagę stosunek jakości do ceny, uważam, że jest to ścisła czołówka w perfumowym świecie. Jest to jeden z niewielu zapachów, którego jestem w stanie nosić parę dni z rzędu i który mnie nie nudzi. Moim zdaniem na półkach mainstreamowych Bentley for Men E D T to po prostu perełka. Jest to głównie rum podany z cynamonem i drzewną bazą. Są to perfumy słodkie, szczególnie na początku i zapach ten potrafi odstraszyć, dlatego dajcie im trochę czasu i nie wąchajcie bezpośrednio z nadgarstka, o czym już wspominałem wcześniej. Kiedyś uważałem, że są to perfumy typowo męskie, na mojej skórze baza wybrzmiewa jednoznacznie męsko, ale spotykałem się również z opiniami, gdzie kobiety twierdziły, że jest to typowy unisex, że głównie ze względu na słodycz noszą te perfumy i czują się w nich dobrze. I w sumie mógłbym się zgodzić, równie dobrze moglibyśmy nazwać te perfumy unisexem. Także serdecznie polecam każdemu, kto nie zna jeszcze tego zapachu, tym bardziej, że kosztuje on w granicach stu złotych. Pomimo że są to perfumy tanie, to z pewnością nie nazwałbym ich banalnymi. Gdybym miał ograniczyć swoją kolekcję do dziesięciu perfum, z pewnością znalazłbym w niej miejsce dla Bentleya for Men E D T. Na miejscu trzecim L'Erbolario Meharées, chociaż nie będę udawał, że wiem, jak wymówić tą nazwę, bo nie mam pojęcia. Po świetnym Ginepro Nero jest to kolejna propozycja włoskiej marki, która zrobiła na mnie bardzo duże wrażenie. Gdyby ktoś dał mi do powąchania te perfumy w ciemno, z pewnością stwierdziłbym, że są znacznie droższe niż tak naprawdę kosztują. A jest to kolejny zapach w granicach stu złotych, chyba trzeci na tej liście, więc jak sami widzicie, wcale nie trzeba wydawać sporo pieniędzy, żeby pachnieć po prostu ładnie. Jest to orientalno-przyprawowy zapach, który przywodzi mi na myśl przyprawy rozsypane na rozgrzanym, pustynnym piasku. Mamy tutaj sporą dawkę suchego, pylistego cynamonu, którego ja osobiście nie jestem fanem, ale w tej kompozycji bardzo mi się podoba. Z czasem zapach staje się wyraźnie bardziej kremowy, niemal mleczny. Wydaje mi się, że za sprawą połączenia wanilii z drzewem sandałowym. Te perfumy są niezwykle sensualne, powiedziałbym nawet łóżkowe, przy czym nie wyczuwam tutaj nadmiaru słodyczy. Jeżeli tylko lubicie ciepłe otulacze, mogę Wam zasugerować zakup w ciemno. Jest to świetny unisex za niewielkie pieniądze. Na miejscu drugim Tom Ford Ombre Leather, czyli coś dla fanów nut skórzanych. Opisałbym te perfumy jako Tuscan Leather w wersji light. Co mam na myśli? Jest sporo osób, które lubią perfumy skórzane, ale uważają, że Rasasi Liaquan Pour Homme bądź Tuscan Leather to zapachy zbyt surowe, zbyt ciężkie i przytłaczające. I tutaj z pomocą przychodzi Ombre Leather, który pachnie bardzo podobnie do Tuscan Leather, jednak jest wyraźnie lżejszy. Skóra w Ombre Leather nie jest podana w tak bezpośredni sposób.
I pomimo tego, że w składzie nie ma maliny, podobnie jak w Tuscan Leather, ja wyraźnie ją tutaj wyczuwam. Nie są to perfumy, które mocno ewoluują w czasie, ale w żadnym wypadku nie uważam tego za wadę. Dla mnie są to piękne perfumy i jeżeli wykorzystam do końca swój flakon Rasasi La Jagua Pour Homme, z pewnością moim następnym będzie właśnie Ombre Leather. Omawianą propozycję od Toma Forda w szczególności polecam osobom, które nie gustują w słodkich jesiennych perfumach, ale szukają czegoś drapieżnego. I w końcu miejsce pierwsze, Dior Homme Intense. Pudrowy zapach dla fanów irysa. Uważam, że są to idealne perfumy na jesień. One nie są tak ciężkie i esencjonalne jak Dior Homme Parfum, którego raczej polecałbym na zimę. Niektórzy zarzucają Dior Homme Intense brak jednoznacznie męskiego charakteru. Często jest on porównywalny do wnętrza damskiej kosmetyczki i faktycznie może budzić takie skojarzenia przez wspomniany pudrowy irys. Z takim efektem mamy jednak do czynienia tylko w otwarciu. Wraz z upływem czasu Dior Homme Intense ewoluuje w kierunku drzewno-waniliowej bazy. Jest to przepiękny, dyskretny otulacz. Mówiąc dyskretny, mam na myśli to, że projekcja tych perfum jest bardzo umiarkowana, czego nie uważam za wadę. Delikatna projekcja Dior Homme Intense sprawia, że od tego zapachu bije klasą, dlatego też uważam, że świetnie sprawdzi się również na randki czy wieczorne wyjścia. Jest to pachnidło bardzo charakterystyczne, jak większość z linii Dior Homme, i będzie to mój główny wybór tegorocznej jesieni. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Bardzo zależało mi na tym, aby perfumy, które się w nim znajdą, nie były do siebie podobne. Dlatego też umieściłem w zestawieniu zarówno perfumy kadzidlane, skórzane, z nutami róży, po prostu różne. Dlatego też mam nadzieję, że każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Dajcie znać proszę w komentarzach, czego Wy zamierzacie używać tegorocznej jesieni. Ja się już z Wami żegnam. Do następnego razu. Cześć!